Cześć. Dziś mam dla Was film, na pokazanie którego czekałem dość długo, może nawet za długo. To jest walka, którą część z Was może kojarzyć. Jedna z najważniejszych walk, moim zdaniem, z Tekkena siedem w ogóle, z jego siedmiu czy dziewięcioletniej historii, zależnie od tego, na którą premierę patrzymy. Walka J D C R-a z Lil Majinem z Evolution dwa tysiące osiemnaście. To były fajne czasy, dlatego że Aris wtedy jeszcze jeździł komentować, teraz niestety już tego nie robi. No i przyjrzyjmy się temu, jak wyglądała walka tych właśnie dwóch zawodników.
Give it up for your first competitor, J D C R.
Była to walka z top osiem, więc taka scena, oczywiście gracze wychodzą. Koreańczyk J D C R, który jest jednym z najlepszych graczy w Tekkena z Korei w historii.
Lil Majin.
J D C R w czasach Taga dwójki w zasadzie był niepokonany. W Tekkenie siedem na początku też sobie radził bardzo dobrze. No i mamy Amerykanina
Next up, Lowhigh.
Lil Majina. Tutaj akurat jeszcze będą inni wychodzili, więc pozwolę sobie przeskipować.
Not least.
My name is Mark.
Here.
I'm here with Aris.
My cheeks are starting to hurt.
Mamy <laughs> Markmana i Alice.
Listen to this, the excitement. We've got some high viscosity and excitement in store.
Powiem wam, że ja tę walkę widziałem już chyba trzy czy cztery razy, ale jak tutaj, y, usłyszałem komentatorów, usłyszałem tych kibiców na miejscu, no to aż mi trochę ciarki przeszły po plecach.
I can hardly speak. J C D R changed his name right before the tournament. I'm just kidding, that's a typo. Uh, I'm sure they'll get that fixed soon enough.
Tam gdzieś literówka była, nawet ja nie
But man,
Oh, yeah.
zauważyłem.
Dude,
this top eight is looking juicy, real juicy.
the biggest Tekken tournament in history. Over fifteen hundred entrants here at Evo, and I can't believe that. This event has grown year over year, and who knew? It's not even a T W T event, but everyone is coming out here trying to vie for this world championship title, the Evo champion.
fifty Japanese players came here from Japan.
Markman powiedział, że nie był to turniej T W T. Już sześć lat minęło od tego momentu, ale z tego wynika, że wtedy Evo nie było zaliczane do rankingu Tekken World Tour. Szczerze, nie pamiętałem o tym.
Excited over five, three, you know, three Japanese guys are showing up. fifty. And this isn't even, as you said, a part of the tour. I mean, uh, this is really getting, uh,
Of course.
Wtedy Pakistańczyków jeszcze nie było.
very exciting. And I think the thing that is hard to ignore about this top eight, the shining star from Tennessee, Lil Majin.
To znaczy grali u siebie, ale, ale nie przyjeżdżali.
Little Majin tearing it up.
That is Is really what I have to bring up here.
He's been getting more and more experience against the international players, but right now he's gonna be going up against who everyone always thinks is the surefire pick to win a tournament.
Ooh-wee.
It's Echo Fox J D C R.
Oh, they fixed it already. Very quick. Nice. I like that.
Yeah, we work we work quickly over here, but again, we have First on Esports Lohai.
Oh, yes.
He's gonna go up against U Y U's Kudans.
Okay, okay. I'm ready.
And rounding out the winner's side, of course, going to the losers bracket, we still have Rangchu from Os.
To przyjrzyjmy się tym zawodnikom tutaj. O nich już powiedziałem. Lowhigh wtedy dopiero zaczynał taką swoją dużą turniejową przygodę i wam rzucę spoiler, jeśli nie chcecie usłyszeć, kto wygra finalnie to Evo, no sześć lat temu, to yy, wymiutujcie się, zaraz wam powiem, kto to zrobi. Za trzy, dwa, jeden. Turniej wygra Lowhigh. Już jest ok, możecie się odmiutować. To był ten sam rok, kiedy Gajdas grał, grał z Kudansem. No i Kudans tutaj będzie grał z Lowhigh'em, ale tego teraz nie obejrzymy. Rangchu Noroma. Rangchu z kolei w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli właśnie wtedy wygrał finał Tekken World Tour. Mamy Chiri Chiri oraz Buka, czyli z pośród graczy, którzy nie są Azjatami, mamy tylko Lil Majina. Dla przypomnienia, zwycięzca półfinału drabinki wygranych przechodzi do finału drabinki wygranych i jest już w top trzy.
He's going up against one of the two Japanese players here in Noroma, the other Japanese player on the other side of the losers bracket,
Mm-hmm.
Tu może
But all worked so hard to get
Jin player.
przewiniemy trochę.
here. Placed higher.
A lot of them made it towards the top.
Big deal. And ooh, really something historic.
He's been a King purist since. Have. Yeah, and we're gonna find out, of course, in just a few hours who is gonna be our new world champion.
Lil Majin i jego... On ma taki bardzo fajny wzrok, kiedy, kiedy wygrywa, jest taki mega pewny siebie.
Right now, we have the sole American we were talking about earlier, Mister I T S Lil Majin. He's gonna be using King.
Don't forget it.
He is a
Lil Majin w ogóle ma swój kanał na YouTubie, w opisie dodam link, wrzucę tam dużo filmów, te filmy są fajne i polecam zajrzeć do jego kanału.
King expert. He's been a King purist since, since I first heard of him in the Tekken four days.
Yes. Yeah. Oh, uh, this is, we're talking back when I was waiting overnight to download Tekken videos. This guy's name was on the other end of those videos. He has been playing since he was a little kid, a prodigy from Tennessee, and I'm so happy to see him coming out to these events.
Yeah. And me being a King player myself and a big King fan, he is a genius when it comes to this character.
Of course.
You're gonna see a lot of very unique things, and the reason why they call him the King of America.
Yes. Of course.
But he's going up against the robot, the robot,
Let's not forget. Sent from the future.
sent from someone's future, someone's past.
Designed to kill.
He's using, uh, you know, he uses a number of characters. We know J D C R, his name actually implies that able to use many characters.
That's what he says, but I think he's just pulling everyone's Leg.
Maybe he's, It doesn't to me.
That doesn't even make sense to me.
Dobra, przewinę, przewinę może trochę. Tutaj jeszcze loading. No i mamy Dragunowa na Kinga. Dragunow oczywiście był mocną postacią w Tekkenie siedem, zwłaszcza na początku. King słabszy, ale też jak najbardziej grywalny. No i zaczynamy. To jest, jeśli nie widzieliście jeszcze tej walki, to jest, słuchajcie, prawdziwa uczta. Ładny tutaj sidestep, żeby uniknąć rzutów. W Tekkenie siedem rzuty nie trakowały. Jeśli gracie tylko w Tekkena osiem, to może być to dla was dziwne. Ładne blokowanko. Na counter hicie to daje właśnie gwarancik.
Oh, wow, he got hit out of it. He went for a throw there, but now in the red, he's gonna have to be careful.
Are we gonna get a miracle? No.
Przód dwa jeden, pięknie kucnął. Tutaj Lil Majin trochę na pałę to zrobił, mam wrażenie. W R dwa, magiczny cios. Ten low u Kinga, który sprawia, że trochę boli. J D C R tutaj nie kucnął, to jest dziwne. Może dlatego, że on opóźnił tak bardzo, albo się nie spodziewał, że ten high tam pójdzie. Bareczka, żeby przebić. Tutaj, co ważne, może kojarzycie to z poradnika do Kinga, gdzie Bati uczył mnie grać. Jeśli robimy Giant Swinga, to rzucamy przeciwnika za siebie, czyli gdyby teraz Lil Majin rzucił właśnie Dragunowa J D C R-a, wrzuciłby go na ścianę i tam by mu zabrał bardzo dużo punktów zdrowia, prawie całą tę część, która w zasadzie tutaj już została.
Able to get it. Oh, he misses the whiff punish there, and J D C R very quickly up two rounds straight there.
Yeah. Each one of these rounds means so much.
Yeah, it's, it's again, this part of the bracket.
Gwarancik, dół cztery, jeden, dwa, trzy, pół F cztery i stomp.
Big thing, 'cause if you get out of here, you go into three out of five.
Oh yes. Yeah, winner side, Majin making it this far.
Ładna kara.
Really important. Wow, the
Tutaj też fajna kara właśnie Dragunowa.
Yeah, he is ready for this. Obviously, doing homework. I mean, a lot of these players last night finding out who's in the top eight, probably able to study the. Oh, my gosh!
Znowu ten counter hicik.
Doesn't get the low afterwards.
Oh, he's going for it. Oh, that was so close. Good block.
Przód dwie ręce. No i to była dość jednostronna walka, patrząc na rundy. Co do samych, co do samej treści rund, może tak nie do końca. No ale gdyby to była tylko taka walka, no to ja bym z, jej z wami nie oglądał tutaj. Zaraz zobaczycie, co się wydarzy. Sorry, spoilery, ale nie, naprawdę jestem e, tak podekscytowany tą walką. To jest jedna z najlepszych walk e, w Tekkenie siedem, może najważniejsza, może najlepsza. Przewijmy, bo loadingi są, są dłuższe oczywiście niż w ósemce.
He looks so determined.
The U S A chance in the crowd.
No i się zaczyna.
His opportunity.
Whoa, mistake.
What the hell? He went for the big
Must have made a mistake.
Z jakiegoś powodu zrobił tam, to jest chyba góra przód dwa, tak?
elbow Probably a big misinput.
Looking a little jittery.
Może chciał przód dwa zrobić.
Nice. And you know, J D C R now
D dwa jeden,
Oh, yes.
opting for the tracking moves there.
tutaj łokieć.
People's elbow.
Okay. Running knee. Okay, he wants the wall.
Oh.
Nice job hitting the brakes, J D C R.
Tam jak King robi tę serię, z, gdzie drugi cios idzie na mid, to może jeszcze zrobić trzeci cios, więc tam nie zawsze przeciwnicy ryzykują, żeby ukarać.
He's going against the wall.
Oh, he has a chance. Is he going down?
We're going downstairs.
He should be able to get the follow-up with the screw as well.
Idziemy na dół i to powinien być koniec.
Corkscrew. Oh, he went for the hard combo.
Screw, ściana, cyk, cyk,
Oh my
He's gonna do it.
boom.
He got the round.
Klasyczna runda i słyszycie, jak ta publiczność reaguje. No mają jednego zawodnika w top osiem i gardła zrywają wręcz, żeby mu kibicować.
Lord.
I can feel it in my loins. Literally, the crowd is going crazy.
Those were mine.
Oh, yeah.
Przód trzy i tam dwie ręce na gwarancie.
Toe kick to the stunner.
Just frame. Awkward positioning.
Oh my gosh.
Getting a little rowdy here.
He is starting to pull out the tricks.
Let's not get crazy.
This is insane, Eris. He is doing all kinds of crazy stuff.
I znowu przód trzy i zobaczcie, ile zdrowia już mu zabrał.
Who woke the baby?
Gotta be careful.
He's cranky.
Tutaj trochę połków.
Oh, boy.
He got him through the power crush counter.
Oh, counter hit!
Koniec, counter hicik.
Oh, man.
Majin, this momentum is helping out big time.
This is too good. This is too good.
J D C R might not be able to retaliate. Who knows?
Uh-oh, he's awake. That was the last one.
Tył jeden na counter hicie, dorzuci go do ściany spokojnie.
It was just a button check. I'm good to go.
Oh, that first match, definitely he was scouting him out.
Główka trochę <laughs> może powinna zostać ocenzurowana, bo
More pressure. What's he gonna do now?
Yeesh.
Dragunowa to mocno zabolało.
Kettle kick. Counter hit on that. He interrupts, and he gets another counter hit.
Przód dwa jeden znowu na counter hicie.
Counter hit push, guaranteed follow-up.
Majin, he's awake.
Oh my gosh, he keeps going for it.
Oh, he ducks it. He still gets, oh, yes!
Three out, take this.
I
Oh,
Right back at
teraz jest jeden
my God.
you.
jeden.
A reverse sweep.
A właśnie ta mina to jest mm, coś pięknego.
We're gonna need to get a stunt double in here. I need a stunt double in here.
Ten uśmiech. Tutaj można byłoby wkleić mema That smile. That damned smile.
Oh, my God.
Oh, I love this guy.
Ah,
Majin playing it up to the crowd.
No i zobaczcie, pierwsza walka trzy zero dla J D C R-a, druga walka trzy zero dla Lil Majina. Grało się tu F T dwa, to jest top osiem, ale jeszcze nie top trzy, więc grają do dwóch wygranych walk i ta walka teraz będzie decydująca.
Oh my gosh, look at the stage we're on.
I didn't see it.
We are in the Forgotten Realm.
Plansza Forgotten Realm,
I'm gonna need some whiskey or something.
Yeah, someone bring in the
czyli to jest ta plansza, gdzie spada się, można do trzech razy, z tego co pamiętam,
Yeesh. Are you serious? Man.
So we are going to the Forgotten Realm.
spaść.
If, if you guys don't know about this stage, everyone has extended damage.
Oh my, I can't believe it's on this
I
But not
stage.
dla Kinga jest to dobra plansza.
just that, King excels in this stage.
Yes, King is one of the best characters in this stage because his natural bread and butter combos end up breaking the floor at the very end, giving him a natural extension to every combo he does. So,
So you're gonna see wall to wall, floor break to floor break, corner to corner.
yes.
This is good for Majin. And again, this is the decisive match here. It's one one.
Tutaj widać, że bardzo ładnie blokują, są bardzo, bardzo, bardzo ostrożni.
Okay. I can't believe I would see the big.
Wyrwanie z rzutu,
And there's
We might possibly see.
kara na tym Power Crushu i wybitka z F C.
Oh my gosh.
I tutaj zobaczcie, od razu spada niżej i dopiero teraz
The damage.
corkscrew, the wall.
screw. Boom.
Oh, he got him.
Oh, the tech catch.
Let's go, Majin.
Oh my God.
Ten cios,
Goes
to
Look at the
manipulating.
jeszcze zaraz pokażę.
the damage.
Here comes
Zobaczcie, jeszcze raz tutaj dostał tego tailspina niżej, bo mm, zrobił Shining Wizarda. Shining Wizard zniszczył podłogę, spadli niżej i jest tutaj um, właśnie tailspin jeszcze na ścianę.
corkscrew, the wall.
I to jest unblock, który chyba nie jest w tej sytuacji gwarantowany, wydaje mi się, ale to może Bati. Jeśli oglądasz, popraw mnie proszę w komentarzu, daj znać, czy e, mam rację, ale wydaje mi się, że tutaj można zdążyć wstać i punchem trafić w powietrzu e, Kinga.
Got him. Let's.
Ale dlaczego tutaj e, cofnąłem? Ten cios, który on zrobi, to jest chyba przód, przód, dwie ręce albo coś w tym stylu. Ten taki skok Kinga. On z daleka idzie na low, więc jest to takie zwodnicze.
Oh my God, it was a low at that range.
Właśnie.
Jesus, I can't believe what I'm watching.
He, he's pulling out the entire bag of tricks.
Piękne.
Oh, backing up, backing up underneath the ollie
I lowek. To
Ollie kick.
kick.
ten też lowek, o którym Bati mówił, że jest dobry.
And the little pop off with the wave dash at the end.
And Majin is showing off the movement.
This Jaguar is going out of control.
I tym razem się nie wyrwał.
Here we go.
I can't believe what I'm seeing. Oh, that was his throw break.
Went for the throw.
He ducks under very sharp. Don't count him out.
Do ściany spadniemy?
He's going down low.
Nie, nie spadniemy.
He drops it. Not able to extend the combo even further, but Majin, he's in good position.
Three hits.
He,
Oh, oh, counter hit.
D F dwa jeden Kinga. Można hit konfirmować, na, jeśli trafimy na counter hicie. I teraz chyba spadniemy. Nie, jeszcze nie.
This is gonna be juicy.
yeah, he was able to confirm it as well.
Oh my God, that was so close. The throw break, Majin is so sharp.
Wyrwanie z rzutu.
The trade.
Oh, Majin, they trade again.
I znowu D F dwa jeden.
Him. Oh
Five,
People's Elbow.
my God.
I jest już tylko jedną rundę od wygranej.
five rounds
Five rounds straight?
straight for Majin. I can't believe we might see an American in winners finals.
Oh my God. Oh.
We're on the cusp, and Majin, he's working that momentum, the tracking moves.
Beautiful. Oh, oh. I can only make noises at this point.
U S A.
I'm sorry.
Oh my gosh, is he gonna get the mix-up afterwards? Yes, he does.
Ooh.
J D C R-owi zostało jakieś czterdzieści procent punktów zdrowia, więc nie jest lekko. No i musi wygrać teraz trzy rundy, żeby zwyciężyć.
What's gonna happen here? J D C R is gonna have to make a move.
Oh. <laughs>
And he's using movement here. J D C R known for this. Oh, he low pair.
Oh, the low parry.
He's gonna go downstairs.
The low parry? He's got, he might kill.
Is it gonna be enough?
He might be dead.
He has
Spadnie, ale czy zabije?
Oh, he
Nie, nie trafił tą serią z W S A, która by dała tailspina.
drops it.
drops it.
He dropped it. Oh,
And Majin, he is on a tear right now. He's on the verge of sending
I teraz pomyślcie, że jesteście, czy wyobraźcie sobie, że jesteście J D C R-em.
This is an
Jesteście ile tu? trzydzieści punktów zdrowia od y, spadnięcia do drabinki przegranych. Musicie wygrać trzy rundy. Gracie na planszy, która jest lepsza dla Kinga. Co prawda już spadliście o dwa poziomy, więc zostało jedno spadnięcie, ale wciąż. dwadzieścia dwie sekundy do końca. Tutaj trzeba mieć naprawdę żelazną psychikę.
outrage.
J D C R to losers.
Oh! Oh my God.
I teraz
Oh my gosh.
He's gonna beat him.
widzicie to? Jesteście na jeden cios, w zasadzie dowolny, bo wydaje mi się, że nie ma w Tekkenie ciosu, który by zadał um, tyle punktów obrażeń, żeby J D C R jeszcze przeżył.
He's gonna have to be careful though. He's in rage.
He's gonna beat him.
He has to.
Oh, he ducked it!
I trafił przód dwa, cztery, czwórka na counter hita i teraz patrzcie, co się dzieje.
Oh, no!
You gotta be careful. And that's something that you rarely get hit by, but J D C R ready for it.
Look at the time. Look at the time.
Przód, przód dwa spada niżej.
He's gonna have to either stay on the ground.
Look at the time. Look at it!
Oh my God.
No tutaj Lil Majin nie zagrał dobrze. <laughs> Udało się J D C R-owi niesamowicie. E, I grają dalej.
J D C R with an amazing comeback.
Oh, my God. He's from the future.
He knew it.
He's from the future. He's already seen it.
W S dwójeczka.
Oh no, this momentum shift. I'm not liking it here. J D C R looking to come out on top. Nice combo.
Oh, yes.
Dobrze tutaj kucnął, bo to jest cios, który trzeba kucnąć, bo inaczej jak stoimy z blokiem nawet, to dostajemy taki, taki rzucik.
Good punish as well. Man.
J D C R bringing it all the way back.
Oh my God.
Najpierw Q C F trzy na counter hita, potem W R dwa na counter hita. No nie wygląda to dobrze dla Lil Majina i mamy ostatnią rundę tej walki.
And an amazing match between these two. Final, final round.
Not making it easy for our hero. Counter hit.
Oh, there's the counter hit. Guaranteed
Znowu ten counter hit.
He misses it.
follow-up with the four two one.
Oh, the back sway. The Jaguar step.
Oh.
The block.
U S A.
And again, the U S A chants from the crowd.
Oh.
This is way too exciting. He's working on a perfect.
Oh. Three of them. He didn't duck the high. Block that.
Nice.
Interrupt.
And again, he's playing so compact.
He threw
Wyrwał się, bo inaczej by przegrał.
J D C R.
Oh, he gets it. One more hit can do it.
Jeszcze nie koniec, jeszcze żyje. Zablokował, ale...
And
Ale tu trzeba bardzo uważać, bo zobaczcie, ten low został zablokowany, ale frame data w grze to nie wszystko. I są też odległości, są oczywiście wysokości ciosów, ale tutaj odległość jest bardzo ważna, bo zwróćcie uwagę, że on zablokował, jest bardzo, bardzo daleko i ta W S cztery Dragunowa nie siadła. Klatkowo było wszystko ok, powinien był go w stanie ukarać W S cztery, ale zasięg jest taki, że Lil Majin zareagował, zły wpuniszował go punchem i patrzcie, co się dzieje.
block. Eris, I can't believe what I'm seeing.
Can I, guys, can I get a break?
Any chance?
I know we wanted to take a break later, but
I
Any chance?
man,
chodzi, kręci się.
Staff, any chance we could get a gurney? I, I'm gonna need some help.
To, to była naprawdę ekstra walka.
I need more water too. Guys, this is an emergency. Did you watch that? Did you see that?
I saw it, but I can't believe it.
I feel like I'm gonna wake up and it's gonna be my alarm and it's gonna be telling me like, hey, hurry up, you gotta go do top eight. This has to be a dream.
Aris myśli, że to jest sen. No nie, to nie jest sen. To była niesamowita walka. Z tego co pamiętam, oglądałem to top osiem na żywo. Ua.
I dreamt of this.
Yeah, I really can't believe how,
I dreamt of this. I can't believe it. The way, the first game, he got clobbered. The first game.
yes.
He got clobbered the first game.
Then he made a comeback. It was insane just seeing this happen. It was totally unexpected to see this kind of comeback, this kind of, I, he was just so solid towards the end.
I almost, it makes, it, it makes you think, right? I mean, he got beat up the first game so bad that everyone in this room's heart was broken, except for like a few people, right?
Yep.
And then I'm shaking over here. That was out of control. That was crazy.
Yeah, but an amazing set from both of these players. J D C R now going
Tak się, słuchajcie, tworzą legendy, tak wyglądają legendarne mecze. Mam nadzieję, że podobało Wam się tak samo jak mi. Jeśli macie jakąś walkę z Tekkena, z innej bijatyki, którą e, chcielibyście, żebym e, obejrzał i coś jeszcze o niej opowiedział, dajcie proszę znać w komentarzu. Napiszcie też, jak Wam się ta walka podobała. Dzięki, do następnego, cześć!